Do, what I do, what I do, da da do, da da do.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swe grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Może na początek tak jak papież Franciszek. Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Bardzo się cieszę z tego, że zostałem też jakoś poproszony do tego pięknego projektu dzielenia się słowem na poszczególne niedziele Adwentu. Ta druga niedziela Adwentu jest takim czasem bardzo wyjątkowym, bo zbliżamy się powolutku do środka.
Ojcowie pustyni mówili, że środek jest zawsze trudny, bo daleko już od początku, ale daleko jeszcze do końca. Nazywali nawet to doświadczenie duchowe takim diabłem południa, diabłem środka, bo trudno się płynie przez jezioro, kiedy się jest na środku. Człowiek traci siły i ani wracać, ani płynąć do przodu. Co na to wszystko święty Jan, bo on jest taką główną postacią, on jest głównym bohaterem Ewangelii drugiej niedzieli Adwentu. Święty Mateusz w gruncie rzeczy pokazuje nam tylko jedno zdanie świętego Jana Chrzciciela. Zapisał tak: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. To, co mnie bardzo mocno zastanawia w tej Ewangelii, to w gruncie rzeczy sukces Jana. Przecież nie jest żadnym celebrytą. Przecież jest człowiekiem odziany w sierść wielbłądzią, pas skórzany naokoło bioder. Nie wygląda wcale zachęcająco. Nie jest mężczyzną, który byłby umieszczany na okładkach kolorowych gazet, a jednak święty Mateusz odnotowuje: wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. I sam sobie dzisiaj stawiam pytanie w tą drugą niedzielę Adwentu, skąd sukces Jana? Jak to się dzieje, że do Jana przychodzą takie tłumy? Nie porywa jego proste zdanie: nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Więcej, kiedy mówi do faryzeuszów i saduceuszów, plemię żmijowe, albo kiedy mówi, już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew, to wcale nie mówi o rzeczach prostych i łatwych. Ale to właśnie taki człowiek odnosi sukces. To, co myślę ważne dla nas wszystkich, to zobaczenie, dlaczego Jan jest człowiekiem sukcesu. W dzisiejszych czasach człowiekiem sukcesu jest ktoś, kto nieźle zarabia, kto ma dobrą pracę, kto potrafi, może podeptać nawet innych, kto potrafi rozpychać się łokciami. Jan mówi tylko jedno zdanie. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Wracam po raz kolejny do pytania, które już jakiś dłuższy czas mnie prześladuje. Skąd w Janie taki sukces? Skąd on to ma, jak mówi Ewangelia o samym Chrystusie? Tajemnicą sukcesu Jana Chrzciciela, zresztą tajemnicą też sukcesu samego Pana Jezusa, jest jednoznaczność.
Ponieważ Jan jest czytelny, ponieważ Jan jest przeźroczysty, ponieważ Jan jest konkretny, dlatego ludzie idą do niego jak w dym. Takich ludzi potrzeba nam dzisiaj w Kościele. Ktoś słusznie zauważył i zadał też takie bardzo ważne pytanie. Dlaczego współczesny Kościół się rozmywa? Dlaczego w nim jest coraz mniej ludzi? Dlaczego ludzie z Kościoła uciekają? Uciekają z jednego prostego powodu. Bo ludzie Kościoła są niejednoznaczni. Bo my, wierzący, nie dajemy przejrzystego przykładu naszym życiem. Bo co zmienia się, kiedy wychodzimy z Kościoła? Co zmienia się w nas, kiedy przyjęliśmy Komunię Świętą? Co zmienia się w nas, kiedy odchodzimy od kraty konfesjonału? Ludzie, którzy stoją poza Kościołem albo obok Kościoła, nie widzą żadnej różnicy. To, do czego nas zaprasza święty Jan Chrzciciel w drugą niedzielę Adwentu, to jednoznaczność, to konkret, to radykalizm, to pójście na całość. Tylko wtedy Kościół odzyska tych, którzy nie idą za byle jakością. Ale nie, generalnie, bo to jest też tak, że tam jest, no to jest takie zastanawiające, nie? Że człowiek taki bidok, borok, nie? Taki, kurczę, nawet powiedzielibyśmy chyba dzisiaj trochę kloszard, nie? Odnosi taki sukces, nie? Że dzieje się w jego życiu i wokół niego takie wow, nie? No ale właśnie to jest to, że idzie na całość, że jest bardzo konkretny, a tego niestety albo na szczęście dzisiaj wszyscy potrzebujemy. To jest takie maleńkie przesłanie.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.